Big Lebowski to film amerykański do reżyserii scenariusza braci Coen, Joela i Ethana, choć jako reżyser formalnie figuruje, jak to mają w zwyczaju, jedynie pierwszy z nich, który miał premierę osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W momencie premiery uznany został za rozczarowanie, nie spodobał się krytyce, nie dostał ani jednej nominacji do Oscara. Za to po latach stał się ukochanym filmem milionów kinomanów, obiektem autentycznego kultu. Filmy Coenów podzielić można na dwie zasadnicze grupy. Pierwsza to te, które posiadają jakąś logiczną strukturę. Da się je przeanalizować, rozłożyć na czynniki pierwsze, określić, o co w nich dokładnie chodzi. I te są przez krytykę wynoszone pod niebiosa. Należą do nich Barton Fink, Fargo i To nie jest kraj dla starych ludzi. Druga grupa to Arizona Junior, Hudsucker Proxy, Tajne przez poufne i właśnie najważniejszy przedstawiciel Big Lebowski. Filmy, które wymykają się logicznej analizie, są raczej ciągiem gagów, surrealistycznych sytuacji, w których występują dziwaczne charaktery. Z tymi krytyka nie bardzo wie, co zrobić, jest wobec nich bezradna, bo trudno znaleźć klucz do ich zrozumienia, a ich fabuły nie zmierzają do żadnego oczywistego morału. Głównym bohaterem Big Lebowskiego jest Jeffrey Lebowski, którego znajomi nazywają Dude. Po polsku zwykle tłumaczy się to jako koleś. Koleś jest bezrobotnym leniem mieszkającym w Los Angeles, byłym hipisem, który wiecznie zwleka z zapłaceniem czynszu, a żywi się za darmo, kradnąc mleko w sklepie. Nie robi nic poza tym, że pali trawkę, relaksuje się i gra w kręgle. Jego dewizą życiową jest take it easy. Ma dwóch przyjaciół. Walter Sobchak to weteran z Wietnamu o wyraźnych problemach z agresją. Jest polskim katolikiem, ale od czasu rozwodu z żoną Żydówką udaje, że jest Żydem. Drugim jest Donny, który w odróżnieniu do Waltera ma delikatne usposobienie. Niewiele mówi, nie rozumie nic z tego, co się dzieje wokoło, a Lenin miesza mu się z Lennonem. Drugi występujący w filmie Lebowski jest przeciwieństwem tego pierwszego. To arogancki milioner i człowiek sukcesu, poruszający się na wózku inwalidzkim. Młoda żona milionera Bunny puszcza się na lewo i prawo i ma długi u Jackiego Treehorna, producenta filmów pornograficznych, w których kiedyś występowała.
Producent wysyła swych zbirów do odzyskania długu, ale ci przez pomyłkę zamiast do jednego Lebowskiego przychodzą do drugiego i sikają mu na dywan. Podpuszczany przez Waltera główny bohater próbuje dostać odszkodowanie za zniszczoną własność, a potem jak Bunny zostaje rzekomo porwana, ma przekazać porywaczom okup za jej uwolnienie, okrągły milion dolarów. To, co następuje później, to ciąg coraz bardziej absurdalnych wydarzeń, w których pojawiają się niemieccy nihiliści, członkowie byłej grupy technopopowej z lat osiemdziesiątych, jedna awangardowa artystka waginalna, jej przyjaciel wideoartysta, scenarzysta popularnego niegdyś serialu telewizyjnego i jego syn, z którym nie ma żadnego kontaktu, i mnóstwo innych osób, które na pozór nie są konieczne dla całej tej intrygi. Zresztą intryga ta jest celowo pretekstowa. Na koniec okazuje się, że nie było żadnego porwania, a przysłany przez nihilistów odcięty palec u nogi Bunny był palcem zupełnie kogoś innego. Bracia Coen roztaczają przed naszymi oczami prawdziwy gąszcz wątków i postaci, nitek, które według wzorców kina noir prowadzić mają do kłębka. Tyle, że te wszystkie nitki nie prowadzą nigdzie, raczej unoszą się swobodnie w powietrzu, wyłącznie w jednym celu, dla naszej i Coenów rozrywki. Intryga nie rozwija się linearnie, ale cały czas kluczy, do tego stopnia, że nawet opowiadający nam tę historię zza kamery narrator chwilami traci wątek. Big Lebowski na bardzo oczywistym poziomie jest rodzajem parodii klasycznej opowieści detektywistycznej. Jak w typowej opowieści ze świata Philipa Marlowe'a, sprawa kryminalna wydaje się z pozoru prosta, ale im dłużej się nią zajmujemy, tym odsłania swe kolejne warstwy, w którym ostatecznie gubimy się. Z tym, że detektyw, którego tu widzimy, nie ma w sobie przenikliwości Marlowe'a, wręcz przeciwnie. To ktoś, kto przybija deskę do podłogi i wspiera ją krzesłem, zapominając, że drzwi wejściowe otwierają mu się na zewnątrz. Jest przesadnie wyluzowany, pozostaje wiecznie na haju, a jego filozofią życiową jest, żeby się w nic nie angażować. Zaskakujący humor filmu wynika z tego, że zostaje on postawiony w sytuacji, do której nie pasuje. W jednej ze scen ożywia się na moment, gdy widzi Jackiego Treehorna zapisującego coś na kartce papieru. Doskakuje do niej używając ołówka, odsłania wiadomość, tak jak to się robi w filmach, ale ta okazuje się być obscenicznym rysunkiem. Dopiero gdy w końcu ląduje w łóżku z Maud, na moment trzeźwieje na tyle, by stwierdzić, że wszystko od początku było oczywistym oszustwem. Jest w tym filmie wiele scen, o których można powiedzieć, że nie służą do niczego i co ciekawe, to właśnie te sceny najbardziej zapadają nam w pamięć. W żaden sposób niepowiązany z fabułą jest na przykład epizod, w którym pojawia się John Turturro jako Jesus Quintana, ekscentryczny pedofil pederasta, przekonany o swych wybitnych umiejętnościach kręglarskich. Jest to postać cudowna właśnie przez swą całkowitą zbędność. W zasadzie niepotrzebny jest też sen erotyczny, który śni się kolesiowi, pełen przetworzonych przez umysł głównego bohatera motywów pojawiających się w filmie, który z czasem zamienia się w hollywoodzki musical w starym stylu, filmowany jak w latach trzydziestych.
Można zapytać, czemu służy scena z policjantem, który rzuca kolesiowi w twarz kubkiem od herbaty, albo ta, która następuje po niej, w której taksówkarz wyrzuca go z taksówki, bo ten nie znosi muzyki zespołu Eagles, jest bowiem fanem Creedence Clearwater Revival. Moja ulubiona niepotrzebna scena to ta, w której właściciel mieszkania kolesia daje nonsensowny występ artystyczny przy pustej sali. Ta scenariuszowa nonszalancja urasta tu do rangi artystycznej wizji, a może nawet filozofii życiowej. Nie bez powodu film ukazał się bezpośrednio po wielkim triumfie Coenów, jakim był Fargo, film, w którym wszystko jest na swoim miejscu, każdy element pasuje. Tu ostentacyjnie nic nie pasuje do niczego, świat jest absurdalnym chaosem, aczkolwiek dziwny to chaos, bo scenariusz, choć na luzie, zachowuje niezwykłą precyzję. Można się tylko zachwycać tym, że autorzy pamiętają jakiś pozornie nieistotny detal, który pojawił się w nim wcześniej. Na przykład koleś wchodzi do swojego mieszkania, ale zapomina, że na podłodze jest deska, którą przybił piętnaście minut wcześniej i przewraca się o nią. Albo gdy potem jak rozbił samochód, usiłując wyrzucić skręta przez zamknięte okno, próbuje wyjść z niego, bo zapomniał, że drzwi nie otwierają się. Jest szereg słów, które wypowiada główny bohater lub Walter, wyłącznie dlatego, że wcześniej je u kogoś usłyszeli. W ten sposób dwukrotnie w filmie pojawia się This aggression will not stand, dwukrotnie See what happens, dwa razy Where is the money Lebowski i wreszcie czasem jesz niedźwiedzia, a czasem niedźwiedź je ciebie, które koleś na koniec wypowiada po tym, jak usłyszał je wcześniej od narratora. Jedną z głównych wartości filmu jest to, że można całkowicie zignorować pytanie, które stawiali sobie początkowo krytycy, o co w tym wszystkim chodzi, jedynie podziwiać rewelacyjne dialogi działające na wielu płaszczyznach, humor, wyobraźnię i niezrównaną galerię pojawiających się tu postaci. Uznać, że Big Lebowski to zabawa w kino w najczystszej postaci, coś w czym Coenowie są najlepsi. W mnożeniu tropów, w mieszaniu gatunków i puszczaniu oka do uważnego widza. Coenowie dekonstruują na naszych oczach samą ideę, jak sensownie buduje się filmową narrację, jak tworzy się postacie, jak prowadzi wątki. Pokazują, że można ulepić opowieść z niczego, zrobić coś o niczym. Tylko czy aby przypadkiem nie wprowadzają nas w błąd, bo Big Lebowskiego można też oglądać inaczej, jako dzieło stricte symboliczne, ignorując zapewnienia jego twórców, że żadnego przesłania tu nie ma. Już otwierające film ujęcie przetaczającego się ulicami Tumbleweedu, nawiązujące do sławnego ujęcia piórka na wietrze z Forresta Gumpa, ma nam sugerować, że być może są to ukryte treści natury filozoficznej. Główny bohater filmu jest człowiekiem, który odrzucił wszystko, co oferuje mu świat. Wyluzował się całkowicie, jest z tym szczęśliwy. Daje się jednak wciągnąć w aferę, w rezultacie której biją go, kopią, demolują mu mieszkanie i rozwalają samochód. Przyjaciele, z którymi gra w kręgle, mają w filmie wyraźnie alegoryczne znaczenie. Wiele wskazuje na to, że są wytworami jego wyobraźni, tudzież częściami jego osobowości.
Walter Sobczak reprezentuje gniew. To on namawia kolesia, by odzyskał to, co jego, żeby się postawił, żeby walczył o swoje. Ilekroć koleś słucha Waltera, źle na tym wychodzi, bo Walter zawsze się myli, jest najgorszym doradcą na świecie, chodzącą katastrofą. Jak w scenie, w której chcąc odzyskać walizkę pełną pieniędzy od pewnego nastolatka, której nie ma, rozbija samochód, który ma do niego należeć, ale który należy do kogoś zupełnie innego. W rezultacie czego jego właściciel demoluje samochód kolesia. Walter wszczyna awanturę z wszystkimi wokół i wszystko mu się kojarzy z Wietnamem, nawet jeżeli nie ma z tym Wietnamem nic wspólnego. Z kolei Donny to ta strona umysłu kolesia, która jest niewinna, głupia, nieświadoma. Nic dziwnego, że Walter zawsze wrzeszczy na niego i mówi mu, żeby się zamknął. I Donny w końcu się zamyka, na zawsze. Pewnego dnia pierwszy raz w filmie nie strąca wszystkich kręgli, po czym dostaje zawału i umiera po starciu z nihilistami, potem jak Walter odgryza ucho jednemu z nich. To moment, po którym koleś nie będzie już więcej kolesiem. Wydarzenia, które tu widzimy, trwale go zmieniły. Pozbawiony Donniego traci cierpliwość do Waltera i wygarnia mu wreszcie, co o nim myśli. Chociaż ostatnia scena w filmie daje nam nadzieję, że może gdy wreszcie wszystko się skończyło, życie kolesia wróci do normy, czyli do kompletnego nieróbstwa, do całkowitego pogodzenia się z tym, co się dzieje. Wcześniej w połowie opowieści pojawia się jej narrator, by mu powiedzieć, żeby się wyluzował, ale koleś nie chce go słuchać. Na koniec pojawia się drugi raz, a koleś żegna go wymownymi słowami, po angielsku dude abides, świadczącymi o tym, że teraz obiecuje już być całkowicie na luzie. Rzecz jasna ten narrator również jest zapewne jakimś głosem w jego głowie, bo niby jakie inne wytłumaczenie byłoby tu możliwe. Big Lebowski to film, który oglądać można wielokrotnie i wciąż odkrywać coś nowego, z poczuciem, że nigdy do końca nie poznało się wszystkich jego tajemnic, bo w końcu o to w nim chodzi, że w życiu jest coś nieuchwytnego, co można jakoś tam próbować zrozumieć, ale być może, że jesteśmy tylko żartem Pana Boga. Na pewno duża w tym zasługa pierwszorzędnego zespołu aktorskiego, na czele z obciążonym wyraźną nadwagą Jeffem Bridgesem, który pomimo tylu zagranych w życiu ról i tylu nagród, jakie za nie otrzymał, pozostanie chyba na zawsze kolesiem. Otwarte zakończenie filmu, w którym pojawia się sugestia, że w drodze jest już kolejny Lebowski, zachęcało do kontynuacji tematu i na tę kontynuację całymi latami naciskali fani, ale Coenowie chyba wiedzą, że fenomenu takiego filmu nie da się powtórzyć. Pokusie tej uległ John Turturro, który wymyślił sobie cały film w oparciu o postać Jesusa Quintany i zrealizował go w dwa tysiące dziewiętnastym roku pod tytułem The Jesus Rolls. I został on zdruzgotany tak przez krytykę, jak i przez widzów. Wydaje się, że rozsądnie jest Big Lebowskiego zostawić w spokoju. Niech sobie gra w kręgle z przyjaciółmi z dala od zgiełku i zła tego świata.